Siemano, witam wszystkich ponownie na kanale OperatorTV. Jak możecie zobaczyć po tytule i po tym, co trzymam w mojej ręce, wracamy do drapania. Ostatnio były tylko dwie zwycięskie zdrapki na kwotę dziesięć euro, więc postanowiłem wymienić te zdrapki na nowe i dołożyłem osiem euro, także mamy dziewięć zdrapek, po trzy z każdego rodzaju i będziemy to drapać. Mam nadzieję, że tym razem wygramy coś więcej. Nie, Adzi?
Kto oddaje za zdrapki?
Nie. To, to mój hajs ten.
Nie, kto oddaje za zdrapki, kochanie?
Jak oddaję?
Osiem eryków musieli dołożyć.
No ale dobrze, to było moje kieszonkowe. Także tak, operator zainwestował osiem euro i zobaczymy, co tym razem los nam przyniesie.
Drap te miliony, drap.
Drapiemy, drapiemy. Jak coś wygramy, to idziemy na shopping. Operator ma parę, parę rzeczy do kupienia sobie, także zaszalejemy.
Ja mam bardzo długą listę, jak sraj taśmę.
Ale nie, moja lista, moja lista jest pie, pie, pierwsza. Ok? Bye. Oto nasze wszystkie zdrapki, nasza moneta. I co? E, chciałem jeszcze wrócić do tematu, e, który pojawił się kilkakrotnie w komentarzach, że wydawało wam się, że coś było wygrane w tych zdrapkach. E, uwierzcie mi, że sprawdzam je bardzo dokładnie i wygranej zdrapki bym nie wyrzucił. Zasada jest prosta, trzy takie same kwoty lub trzy takie same znaki albo cokolwiek potrójne dopiero daje nam wygraną. Więc co, rozpoczynamy od najniższych nominałów, czyli zdrapek za jednego Eryka i przechodzimy do drapania. Oto pierwsza nasza zdrapka i zaczynamy drapać. I przechodzimy do naszej następnej zdrapki. I oto nasza kolejna zdrapka. Nasza druga zdrapka i wygrywamy w niej e, zdrapkę darmową na kwotę jednego euro. Także pierwsza zwycięska zdrapka. I tu ostatnia zdrapka za jednego Eryka. Może też nam się poszczęści. Zobaczymy.
Niestety tu również nic. Nie mamy trzech jednakowych znaków ani nic takiego, więc zdrapka nie wygrywa. Przechodzimy teraz do zdrapek o nominale dwa euro i zaczynamy drapać. Po raz pierwszy widzę te zdrapki. Niestety nic. Kolejna zdrapka do puli pustych. Następna nasza zdrapka. Niestety nic z tego. Kolejny pusty kupon. A tak było blisko, może stóweczka albo coś w tym, ale tu nic niestety. I ostatnia nasza zdrapka za dwa euro. I niestety, niestety bucik, tak zwany bucik, czyli po sześciu zdrapkach jak na razie mamy tylko, po sześciu zdrapkach jak na razie tylko ta jedna zdrapka jest zwycięska i jest to darmowa zdrapka za jednego Eryka. Słabo, słabo, ale tutaj zdrapki za trzy euro, prosta zasada, dwie gry. Gra numer jeden, trzy identyczne kwoty lub dwie kwoty i mnożnik tej kwoty. Druga gra, dwie zwycięskie liczby. Tu są nasze liczby. Jeżeli nasza liczba będzie taka jak zwycięska, to kwota pod tą liczbą jest kwotą wygraną. Także drapiemy. Niestety pierwsza gra nie przyniosła żadnej kasy. Zobaczymy, co w drugiej grze. Zwycięskie numery to cztery i czternaście, a nasze nie, nie Również nie. I też nie. Niestety, jak możecie zobaczyć, nie wygraliśmy w tej zdrapce również nic. I zostały nam dwie ostatnie zdrapki. Miejmy nadzieję, że coś z tego będzie. Jedziemy z pierwszą. Pierwsza gra niestety nic. I nasze szczęśliwe liczby dziewięć i numer siedem. siedemnaście. To nie to. cztery. Też nie nasza cyfra. czternaście też nasza, to nie nasza cyfra. I numer osiem. Blisko było, ale niestety. Przedostatnia pusta zdrapka. Miejmy nadzieję, że chociaż tutaj coś zdrapiemy, bo jak nie, to mamy tylko jedną zdrapkę za Eryka. I to by był nasz najgorszy wynik jak do tej pory. Pierwsza gra niestety bez zwycięskiej kwoty. I ostatnia szansa. Zwycięskie numerki to szesnaście i dwadzieścia, dziewiętnaście, jeden, cztery i siedemnaście. I tak kończymy nasze drapanie. I tak właśnie zakończyło się nasze drapanie. Jak widzicie, za mną stoi aparat, statyw i nasza szczęśliwa albo nieszczęśliwa moneta na stole i pełno srebrzanki, którą były pokryte nasze zdrapki. I niestety, kochani, to jest jedyna nasza zwycięska zdrapka. Także zainwestowaliśmy kolejne osiem euro plus dziesięć z poprzedniego drapania i zostajemy tylko z, ze zdrapką zwycięską jedną na może nie kwotę. Możemy wymienić ją na kolejną zdrapkę. I pytanie do Was, czy inwestujemy dalej i drapiemy, czy po prostu dajemy sobie już spokój? Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie, czy operator ma dalej drapać, czy już po prostu lepiej niech idzie na piwo. To już na tyle dziś. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeżeli tak, kciuk do góry. Dajcie koniecznie znać właśnie w komentarzach, co mam dalej robić. Czy operator drapie, czy idzie na piwo. Ja się z Wami żegnam i do następnego filmiku. Bye!